Kocham cię, Pinky. Skarbie, przyniosłam ci lekarstwo. Zaraz poczujesz się lepiej. Sprawdzę ci temperaturę. To zbije temperaturę. Otwórz buzię. He? Co? Fuj! Lekarstwo nie. Nie chcę, to niedobre. Och, nie cierpię, jak jest taka uparta. Lekarstwa są niedobre. O, oczywiście! To na pewno zadziała. Odłożę telefon i przykleję na niego taśmę dwustronną. Okej, znajdę teraz jeden z jej ulubionych filmików. Znalazłam. Ten się nada. Przykleję telefon do czoła. Skarbie? Och, skarbie! He? O, mój ulubiony filmik! Kocham ten kanał! Jest zupełnie pochłonięta filmikiem. Teraz mam szansę. Właśnie tak. Oglądaj sobie filmik. Jeszcze tylko trochę lekarstwa. He? O, nie! Och, na twarz i telefon. Próbowała dać nam lekarstwo. Sorki.
Muszę iść do fryzjera. Mamo, nudzę się. Wow! O, słodycze. E, tam, nic nie ma. Chcę porobić coś fajnego. Wow. Też mogę wytknąć język, patrz. Hmm, to nie pasuje. U, co to? To bardzo ciekawe. Uuu, co takiego jest w środku? Wow, ale fajne. Poprzyklejam je sobie. Jeden będzie tutaj. Ale super. Zupełnie jak tatuaże. Wyglądam czadersko. Gdzie on się podział? Liam! Idę, mamusiu. Podoba ci się? Coś ty zrobił. Nie możemy tak wyjść. Musimy je wszystkie odkleić. Au, nie, to boli. Wracaj tu. Nie mam na to czasu. Zostaw mnie. Jestem na to za stara. Liam! Natychmiast tu wracaj. Nie, nie zmusisz mnie. Siadaj i podaj mi rękę. Hmm, chyba wiem, co z tym zrobić. I w ogóle nie będzie bolało. Zanurzę patyczek higieniczny w wazelinie i posmaruję nim plasterek.
Teraz można go odkleić. No i proszę, nie bolało, prawda? E? Gdzie się podział? A teraz pozostałe. Już nie zasłaniają twojej pięknej buzi. Dobrze, idziemy. Przegapiła ten. <laughs> Cii, to nasza tajemnica.
O, zabawmy się. Pora na zmianę wizerunku, Sofia. Spokojna głowa, wiem, co robię. Będziesz zachwycona. Pięknie wyglądasz. Hej, Sofia, obudź się. Co? O co chodzi? A! Moje włosy! Coś ty zrobiła? Nie podoba ci się? Co wy tu robicie? O! Widzisz, co mi zrobiła? Nie przejmuj się, odrosną. Posłuchaj, Cheryl, tak nie wolno. Bardzo nieładnie. Zasmuciłaś siostrę. O, już wiem. Mam coś w sam raz. Pobaw się tym. O, dzięki! Proszę bardzo, wnusiu. Pobawię się tym. A ja się trochę zdrzemnę. Wow, jakie to fajne! Wezmę na chwilę ludzika. Włożę ciastolinę. Wszystko gotowe. Teraz nacisnę dźwignię. O, rosną mu włosy. Niesamowite. <laughs> Jaki on śmieszny. Wow, świetne. Teraz go ostrzygę. Do twarzy mu. Ten kosmyk też skrócę. Może lepiej go ogolę. Od razu lepiej. I co, łyso panu? Hmm, coś mi przyszło do głowy. Wezmę prawdziwe nożyce. Leż spokojnie, babciu. Nie! Wcale nie chcę, puszczaj! Musisz się załatwić, słonko. Dobrze. Huh? Co to było? Hej, nianiu. Siadaj na sedes. To niesprawiedliwe. Ach, zaraz. Znowu? Chcesz czegoś? Jak długo to potrwa? Sama się domyśl, pa! Muszę coś wymyślić. O, już wiem. Fuj, nie zjem tego. Wolę się pobawić. Essie, patrz, co tu mam. Hmm? Czy pan Flaming jest głodny? Smacznego! O, posmakowało panu. U, on to naprawdę zjada. Teraz musi do łazienki.
Niemożliwe. Idę zobaczyć. Naprawdę zrobi kupę? Proszę wygodnie usiąść. A teraz do dzieła. Uuu, chyba bardzo się panu chciało. Nie skończył pan? Wow! Robi kupę! Ja też chcę. Dobre dziecko. Idź już. Poradzę sobie. Zostaliśmy we dwoje, panie Flamingu. Co za mądra dziewczynka. Fuj, co ona jadła? Aż oczy szczypią.
Pora do łóżeczka. Weź swojego misia. Dzięki, tatusiu. Słodkich snów, Ewa. Do zobaczenia rano. Zaraz. Jak ciemno. To mi się nie podoba. Eee, tato! Hmm? Super, zakłóciła moje czakry. Idę, córeczko. Kto tu jest? Chcesz oberwać? Znaczy, wszystko gra? Było ciemno i jeszcze ta burza. Hej, już dobrze, nie bój się. Wszystko jest w porządku. Jestem z tobą. Przeczytać bajeczkę? Zamknij oczka. Pewnego razu śpi jak kamień. Nie idź. Ś, jestem tu. Spokojnie. Tato? O, od razu lepiej. No weź. Hmm, chyba mam pomysł. Ta rękawiczka będzie poręczna. <laughs> Haha, kumacie? Włożę ją do szklanki i naciągnę na brzegi. Mam też szklankę pełną ryżu, który wsypię do rękawiczki. Teraz wyjmę ją ze szklanki i zawiążę supeł. To powinno wystarczyć. Położę jej na ramieniu. Tak, mogę sobie iść. Au, mój palec! Tylko nie krzycz.